W związku z czym pamiętaj, że paradoksalnie, żeby chudnąć, trzeba jeść. Jedzenie raz dziennie nie jest rozwiązaniem na odchudzanie się. Taka dieta, która jest bardzo rygorystyczna, ona działa tak długo, jak długo jesteś zmotywowana i tak długo, jak nic złego nie dzieje się w Twoim życiu.
Partnerem odcinka jest Barell Studio. Przestrzeń kreatywna dostosowana do Twoich potrzeb.
Cześć, nazywam się Aleksandra Chołody-Pudełko i witam Cię bardzo serdecznie w mojej pigułce eksperckiej w programie Kobieta Pełna Zdrowia by Ola Chołody-Pudełko. Dzisiaj temat, który fascynuje na pewno wiele osób, mianowicie opowiem Wam, dlaczego nie możemy schudnąć. Jakie są przyczyny tego, że próbujemy, staramy się, robimy wszystko, żeby ta masa ciała poszła w dół, żeby chociaż jakiś mikromięsień brzucha po prostu odsłonił się światu, żeby pośladki przestały się marszczyć, żeby uda stały się mniejsze. Dlaczego nie wychodzi? Opowiem Ci, jakie mogą być tego przyczyny, a Ty postaraj się zweryfikować, czy przypadkiem nie popełniasz tych błędów. Numer jeden. Głodzisz się. Organizm nienawidzi, kiedy nie jesz. Kiedy nie jesz, zaczynasz dawać sygnał swojemu ciału, że nie ma. Organizm nie ma pojęcia, że my żyjemy w czasach prosperity, gdzie nawet w środku nocy możesz wyjść do sklepu i kupić coś do jedzenia. Jeżeli nie jesz, to Twój organizm odczytuje sygnał, że po prostu nie robisz tego dlatego, że po prostu masz ochotę i jest to swego rodzaju Twój widzimisię, tylko nie jesz dlatego, że po prostu pewnie nie udało Ci się nic sobie zorganizować. I w tym momencie zaczyna przechodzić w tryb oszczędzania. I pamiętaj, że jest to bardzo ważny tryb, taki nasz system ochronny tak naprawdę, ponieważ dzięki temu mechanizmowi my jesteśmy w stanie przetrwać to w, te, w momentach, w których tak naprawdę jest, można by powiedzieć, jest zagrożone nasze życie. Czyli na przykład jeżeli z jakiegoś powodu faktycznie zostanie odcięty nam dostęp do żywności, kiedy wylądowałabyś na bezludnej wyspie, gdzie ta, ta ilość pożywienia byłaby bardzo ograniczona. To, to są mechanizmy obronne naszego organizmu i nasze ciało wychodzi z założenia, że jeżeli nie ma, to to, co teraz musi zrobić, to maksymalnie zmniejszyć poziom przemiany materii. Czyli, mówiąc inaczej, spowolnić metabolizm. Nie dlatego, że chce Ci zrobić na złość, tylko dlatego, żeby zapewnić Ci przetrwanie. Żeby zabezpieczyć się na gorsze czasy. W związku z czym pamiętaj, że paradoksalnie, żeby chudnąć, Trzeba jeść. Oczywiście trzeba jeść z głową, trzeba wiedzieć, co jeść i jakie produkty dostarczać organizmowi, natomiast nie zmienia to faktu, że chudną ci, którzy jedzą. Popatrz na osoby szczupłe z natury, jak to się mówi. Prawda jest taka, że to są osoby, które non-stop widzimy, że coś tam przeżuwają, dlatego że one bardzo dobrze słuchają swojego instynktu i potrzeb swojego organizmu. Także faktycznie one często sięgają po coś do jedzenia, natomiast one bardzo często nie objadają się. To są osoby, które nie dojadają czegoś, albo takie, które coś tam, te, te porcje ich są takie, takie nieduże, takie mikro. Coś tam zje, dziękuję, jest fajnie, bo już poszedł impuls do mózgu, już żołądeczek podpowiedział mi, dobra, mamy, okej, dzięki, możesz, możesz robić dalej to, co, to, co robiłaś. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby jeść. Numer dwa to jesz jeden posiłek dziennie. Bardzo obfity, ale jeden dziennie. I oczywiście w internecie znajdziecie specjalistów również takich, którzy mówią, że jedzenie raz dziennie jest super, że to jest w ogóle way to go, że tak należy robić i tak dalej. Ja z kolei jestem ogromną przeciwniczką jedzenia raz dziennie, ponieważ my bardzo często po pierwsze nie jesteśmy za bardzo w stanie skontrolować tego, ile jemy. Po drugie, nasz żołądek ma określoną objętość i teraz jak my będziemy go jedną porcją, no wtedy już dużą, skoro jemy raz dziennie, będziemy go rozszerzać, to niestety to też nie jest coś, co działa na nas korzystnie i też będzie wpływało na to, że nasz poziom głodu i tak będzie rósł, bo jeżeli ściany żołądka są rozciągnięte, no to my siłą rzeczy, jak trochę zrobi się w nim miejsca, jesteśmy głodne. Idealnym dowodem, że tak powiem, na to je, są święta. Zobaczcie, że w święta jest tak, że po prostu jemy i jemy i jemy i jemy i jemy. Właściwie cały dzień się je i wystarczy, że się odrobina miejsca w żołądku zrobi i właściwie się okazuje, że kolejny kawałek serniczka z przyjemnością może wlecieć. Także jedzenie raz dziennie nie jest rozwiązaniem na odchudzanie się. Idziemy dalej. Wybierasz na, na wszystkie posiłki, ciągle wybierasz węglowodany. Węglowodany, czyli albo słodycze, cokolwiek tego, co jest zrobione z mąki, e, ciasta, e, cukiereczki, tam gdzie jest cukier, owoce, mąka, to, to wszystko jest, to, to są produkty węglowodanowe. I teraz jak na każdy posiłek wybierasz węglowodany, to za każdym razem Twój organizm wyrzuca insulinę do krwiobiegu. Jak wyrzuca insulinę do krwiobiegu, jak ona upakuje już cały cukier do komórek, no to zaraz po tym Ty zaczynasz być znowu głodna. Dlatego takim jednym z rozwiązań, które warto praktykować, to nie spożywać węglowodany na każdy posiłek. Ja bardzo zachęcam moje pacjentki do tego, żeby przynajmniej jeden posiłek dziennie był bez węglowodanów. Jak się uda zrobić dwa z węglowodanami i dwa bez węglowodanów, to też będzie super.
Natomiast przez to, że my co chwilę sięgamy po coś węglowodanowego, to z jednej strony jest super dla naszego mózgu, bo on ma natychmiast dostęp cukru, który tak bardzo lubi i poprawia to na chwilę jego funkcjonowanie. Natomiast przez to my jesteśmy po prostu częściej głodne. Dlatego staraj się jeść węglowodany, albo inaczej, staraj się przynajmniej na jeden posiłek dziennie nie jeść produktów, które zawierają węglowodany. Kolejny błąd, który popełnia wiele osób, to nieprzechodzenie tak naprawdę na nowy system żywieniowy, który ma nam dać fajną sylwetkę, zdrową sylwetkę, tylko bawimy się w tak zwany post i karnawał. To znaczy im stajemy się większe, im mniej jesteśmy zadowolone z naszego wyglądu, z naszej sylwetki, tym tak naprawdę bardziej chcemy siebie ukarać. W związku z tym wybieramy coraz bardziej rygorystyczne diety, no bo zależy nam na tym, żeby szybko schudnąć. Pamiętajcie, że zawsze jak długo pracowałyśmy na to, żeby ta masa ciała wzrosła, to nie możemy oczekiwać, że w ten sposób masa ciała zniknie. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby w momencie, kiedy już się zdecydujemy, ok, mam dosyć tego, jak się czuję, mam dosyć tego, jak wyglądam, bardzo ważne jest to, żeby zdecydować się całą sobą, każdą komórką swojego ciała przejść na nowy system żywieniowy. To znaczy nie masz wszystkiego sobie zabraniać, nie masz mm, odmawiać sobie wizyt u przyjaciół, bo o, o, będzie tam kawałek ciasta do zjedzenia. Tylko to, co powinnaś robić, to starać się jeść zdrowo, starać się jeść produkty, które nie mają składu, jak to y, mówię, czyli kaszę, czyli ziemniaki, czyli y, rybę, czyli mięso. Czyli coś takiego, co jak bierzesz do ręki pomidorka, to tam nie ma napisane, z czego się pomidorek składa, tylko pomidorek jest pomidorkiem. Bo dzięki temu, że Ty zmienisz cały system żywieniowy, a nie będziesz na rygorystycznej diecie, po której byle, byle pierdoła tak naprawdę spowoduje, że Ty natychmiast wrócisz do czekolady, do ciastek, do pizzy, bo tak naprawdę taki, taka dieta, która jest bardzo rygorystyczna, ona działa tak długo, jak długo jesteś zmotywowana i tak długo, jak nic złego nie dzieje się w Twoim życiu. Natomiast w momencie, kiedy jest jakiś, jakiś moment trudniejszy emocjonalnie, bardzo szybko my wręcz szukamy pretekstu do tego, żeby całą dietę szlag trafił. I w ten sposób funkcjonując, że jest ten okres postu i ten okres karnawału, karnawał, mam tutaj na myśli jedzenie wszystkiego nagle, bo już jakby dobrze, szlag trafia dietę, teraz idziemy po czekoladę i zjem pączka, bo miałam ochotę, i białą bułę z serem i z masłem i jeszcze parę innych rzeczy, no bo już i tak już przecież ta dieta nie wyszła, to co ja się będę ograniczać. W związku z czym jemy bardzo dużo rzeczy. Natomiast zwróć uwagę na to, że konsekwencją postu i karnawału jest tak naprawdę niedożywienie Twojego organizmu, pomimo nadwagi. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że wtedy, kiedy masz ten czas postu, a nie racjonalnej diety, to jesz za mało. A jak jemy za mało, zresztą w ogóle nawet będąc na dietach, jeżeli mamy dietę ubogokaloryczną, no to niestety nie jesteśmy w stanie dostarczyć wszystkich składników odżywczych, które są nam potrzebne, dlatego często dietetycy zalecają w trakcie odchudzania suplementację, po to, żeby wyrównać te niedobory, których nie jesteśmy w stanie dostarczyć z jedzenia. I, I tutaj masz dietę już niedoborową. I teraz wchodzisz w czas karnawału, w którym jesz głównie świństwa, umówmy się. Po jedzeniu sałaty, ogórka, pomidora i kurczaka niekoniecznie masz ochotę, żeby zrobić to w innej formie, tylko masz ochotę na rzeczy, które były zakazane do tej pory, w związku z czym jesz wszystko w każdej ilości, ale coś, co absolutnie jest pozbawione jakichkolwiek wartości odżywczych. W związku z czym system post-karnawał powoduje, że tak naprawdę robisz się bardzo niedożywioną osobą, a to również będzie bardzo mocno komplikować Twoje chudnięcie. W związku z czym zamiast robić postkarnawał, po prostu załóż, że przechodzisz na zdrowy system żywieniowy. Daj sobie więcej czasu, skoncentruj się na tym, żeby odżywiać swoje ciało, a nie na tym, żeby chudnąć, bo z czasem schudniesz, tylko Twój organizm musi na nowo Ci zaufać, czyli musisz odzyskać zaufanie swojego ciała do tego, żeby ono chciało puszczać. Dlatego to, co ja robię, takim moim trikiem po to, żeby odzyskać te zdrowe relacje z jedzeniem, jest jedzenie tak zwanych cheat meali. Cheat meali, czyli tak zwanych posiłków oszukanych. To są posiłki oszukane, to nic innego jak to, co nie wpisuje się absolutnie w ramy dietetyczne, to znaczy kieliszek alkoholu, to znaczy kawałek pizzy, to znaczy kawałek ciasta z kremem, bitą śmietaną i nie wiem, posypane czekoladą. To wszystko jest cheat mealem. Natomiast zakładasz, że w tygodniu jesz dwa do trzech cheat meali i w ten sposób budujesz zdrową relację z jedzeniem. Nagle się okazuje, że zjedzenie kawałka pizzy u znajomych nie powoduje, że całą dietę szlag trafia, tylko po prostu zjedzenie kawałka pizzy jest niczym innym jak zjedzeniem kawałka pizzy i tak naprawdę lecimy dalej. Także bardzo Cię zachęcam do tego, żeby budować zdrowy stosunek do jedzenia i żeby ta dieta Twoja nie była dietą na tu i teraz, bo muszę schudnąć szybko, tylko żeby stała się systemem żywieniowym. Kolejny element to zarywasz noce. Organizm po prostu nienawidzi tego, nienawidzi zarywania nocy, nienawidzi być niewyspanym, brakiem energii. Organizm nienawidzi tego, że nie miał przestrzeni do tego, żeby się zregenerować. I wiesz, jak działa niewyspanie? Niewyspanie działa w ten sposób, że zmusza Cię podczas dnia do tego, żebyś dostarczyła organizmowi cukier.
W związku z tym dużo trudniej będzie Ci utrzymać wtedy dietę. Także jeżeli chcesz trzymać poziom głodu na stabilnym poziomie, to bardzo ważne jest to, żebyś spała przynajmniej siedem i pół godziny w ciągu doby i żeby ten sen zaczynał się jeszcze przed godziną dwudziestą trzecią. I zobaczysz, że kiedy Twoje ciało będzie wyspane, dużo łatwiej będzie Ci odmówić rzeczy, których wiesz, że nie są zdrowe. Kolejna przyczyna, dla której nie chudniesz, to doświadczyłam sama na sobie, czyli za dużo albo zbyt intensywnie trenujesz. To się tyczy szczególnie osób, które mają problemy z niedoborami krwi, mają za niski poziom hemoglobiny, za niski poziom ferrytyny, za niski poziom żelaza, mają niedoczynność tarczycy. U, u takich osób duża ilość treningów i intensywne treningi będą powodowały, że organizm będzie cały czas w poczuciu stresu i w związku z tym, kiedy będzie miał poczucie stresu i co za tym idzie zaburzone poczucie bezpieczeństwa, nie będzie chciał oddawać nadmiernych kilogramów, bo zaraz przecież znowu będzie potrzebował energii, bo idziemy ćwiczyć i znowu będziemy dużo się pocić i znowu będzie bardzo intensywnie i bardzo wymagająco względem naszego ciała. Kolejny punkt, dla którego nie chudniesz, to pijesz alkohol. Z ręką na sercu nie mówię o tym, że nie można w ogóle rezygnować z alkoholu, natomiast bardzo często pacjentki, które do mnie przychodziły, które mówiły, że one tak sobie lubią, a to lampkę wina, a to jak jest lato, to piwko z, z mężem wieczorem sobie wypić. Musimy pamiętać o tym, że po pierwsze alkohol to są kalorie, po drugie alkohol to są kalorie, które nie za bardzo mają wartość, a po trzecie alkohol wywołuje reakcję insulinową, w związku z czym organizm traktuje go jak posiłek. Natomiast jakże wielkie jest jego rozczarowanie, kiedy okazuje się, że pomimo tego, że jest reakcja insulinowa i że organizm nastawia się na to, że zaraz będą witaminki, tam niestety niewiele się dzieje. I ostatnia rzecz, którą powoduje alkohol, to to, że dużo trudniej jest Ci powstrzymać się przed jedzeniem niezdrowych rzeczy oraz przed tym, żeby faktycznie racjonalnie sobie wytłumaczyć, że okej, może jednak nie, nie pizza, zrobię sobie szybko jakąś zdrową kanapkę. Okay? Także to jest bardzo, bardzo ważne, żeby ten alkohol, ja nie mówię, że nie można w ogóle pić alkoholu, albo że faktycznie nie traktujemy tego jako cheat meala, tak? O którym wspomniałam. Natomiast pamiętajmy proszę, że codzienne spożywanie alkoholu nie będzie nam dobrze robiło. I również alkohol rzadko kiedy pije się o trzynastej czy o czternastej. Z reguły alkohol pijemy wieczorem i zobaczcie, że tutaj jakby nawiązując do medycyny chińskiej, w której mówimy o tym, że dobrze byłoby skończyć jeść o, do godziny dziewiętnastej, no to po tej godzinie dziewiętnastej my tak naprawdę znowu wprawiamy w nasze ciało w takie poczucie, że a dobra, czyli znowu, znowu jemy, znowu musimy trawić, znowu musi się dziać. Także to jest też na pewno taka przyczyna, dla której niekoniecznie łatwo jest nam e, schudnąć.
Kolejny punkt to nie słuchasz potrzeb swojego organizmu. Jesteś na odgórnych dietach tak zwanych, które mają pełno wykluczeń i pełno ograniczeń. Jedna mówi, że nie wolno absolutnie jeść glutenu i w związku z tym jesz wszystko to, co nie zawiera glutenu. Inna mówi, że absolutnie nie wolno laktozy. Jeszcze inna wymyślasz, że nie będziesz jeść jakiejś tam mąki i, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Im więcej wykluczeń wrzucamy, tym bardziej niestety nasz mózg jest nastawiony na to, że chcemy. I pamiętaj o tym, że ja na przykład jak rozpisuję diety pacjentkom, to bar- bardziej bazuję na tym, co warto jeść, jakie produkty warto wybierać i wokół jakich produktów układać sobie posiłki samemu, w zależności od naszych potrzeb, niż układać odgórnie, że w poniedziałek rano na śniadanie ma być jajko, we wtorek rano na śniadanie ma być owsianka, a w środę bardzo proszę, żebyś zjadła twaróg, bo to nie ma nic wspólnego ze słuchaniem własnych potrzeb. Warto dać narzędzia, czyli powiedzieć, to będzie dobre na śniadanie, albo to będzie dobre na śniadanie, albo to będzie dobre na śniadanie i wtedy Ty jako, jako pacjentka, czy jako osoba, która chce przejść na dietę, sama wybierasz, w zależności od tego, czy jesteś przed okresem, w związku z czym najprawdopodobniej wybierzesz owsiankę, czy może jesteś bezpośrednio po okresie, kiedy najprawdopodobniej wybierzesz jajko, które będzie odbudowywać Twoją krew. Także bardzo ważne jest to, żeby po prostu, moja droga, jeść zdrowo i starać się z tymi wykluczeniami. To jest tak, że jeżeli nie masz jakiejś choroby rzeczywiście, która mówi o tym, że absolutnie nie powinnaś danego produktu jeść, to, to nie zawsze to jest dobre dla naszego organizmu, głównie dlatego, że my niczego tak nie kochamy jak produktów zakazanych. W związku z tym, jeżeli założysz, że nie jesz glutenu, a później stwierdzisz, dobra, jednak jem, i jak już raz zgrzeszysz, czyli zjesz kawałek pizzy, to zaraz polecisz do sklepu po białą bułę i po jakieś ciastka, które mają sto procent pszenicy i sto procent glutenu, tylko po to, żeby wypełnić sobie to, czego Ci tak długo nie wolno było do tej pory. Także pamiętaj, że dużo lepsze jest jedzenie zdrowo i jeżeli masz ochotę na coś, co, co zawiera gluten czy zawiera laktozę, to zjedzenie tego przede wszystkim w mniejszej ilości. Ja mam taki trik, że jeżeli jem zdrowe, niezdrowe rzeczy, to bardzo zwracam uwagę na to, żeby tego było mało. Nie, nie odmawiam sobie, natomiast staram się, żeby to była te, tego niezdrowego produktu na talerzu, żeby była mniejsza porcja. Czyli z jednej strony mój mózg ma poczucie luzu, no bo jednak dostarczyłam, ale z drugiej strony nie wpływa to na moją sylwetkę. Kolejny punkt, za mało pijesz wody. Woda jest jednym z elementów, który jest nam niezbędna do życia. I naprawdę miałam pacjentki, u których to była jedyna rzecz, którą zmieniłyśmy, czyli przy diecie, którą pani miała do tej pory, po prostu poprosiłam, żeby zwróciła większą uwagę na nawadnianie organizmu. I znowu, kiedy organizm poczuł się bezpiecznie, nagle okazało się, że te kilogramy zaczęły spadać. Także nie możesz oczekiwać od swojego ciała, że jeżeli pijesz jedną czy dwie szklanki wody dziennie, czyli zdecydowanie za mało w stosunku do potrzeb, jakie ma ciało, to że ono będzie chętnie gubić kilogramy i będzie chętnie puszczać, no bo będzie w stanie zagrożenia. Woda jest najważniejszym składnikiem, który jest nam potrzebny do przetrwania zaraz po powietrzu. Dlatego nie możemy, tak jak powiedziałam, nie możemy oczekiwać tego, że organizm będzie czuł się okej i juchu i dobra, chudnijmy, oddawajmy nasze zapasy, wtedy, kiedy tej wody po prostu nie dostarczasz. Nie dopasowałaś diety do swojego stylu życia. To również jest bardzo często problem. To znaczy albo masz dietę, w której musisz bardzo dużo gotować różnych rzeczy, albo masz dietę, która na przykład dużo jeździsz samochodem, a w diecie masz rozpisane głównie sałatki. Bardzo ważne jest to, żeby ta dieta była rzeczywiście dopasowana do, do tego, o której mniej więcej wstajemy, jak wygląda nasz tryb życia, czy w pracy mamy więcej przestrzeni na to, żeby coś zjeść, czy może mamy bardzo mało i musimy dostarczyć coś, co jest bardzo odżywcze, ale coś, co jest bardzo łatwe do, do zjedzenia. To wszystko ma bardzo duże znaczenie, bo pamiętaj, że im jest trudniej przestrzegać daną dietę, tym więcej motywacji i samozaparcia będzie to wymagało od Ciebie. A niestety im więcej wymaga to naszego zaangażowania, tym my szybciej odpuszczamy. Także zachęcam do tego, żeby robić wszystko, żeby te diety, które stosujecie, były maksymalnie łatwe do wykonania. I ostatni punkt, z którego bardzo dużo osób sobie nie, nie zdaje sprawy, to jest takie błędne koło. Ja też musiała, ja, ja też wpadłam w, w to błędne koło jakiś czas temu. Mianowicie jesz zdrowo, ale za duże porcje. I niestety wiele osób ma tak, że no przecież szczególnie kiedy zostały tłuszcze odczarowane, bo do tej pory było tak, że bardzo mocno winiliśmy tłuszcz, to były te, te czasy, już teraz na szczęście jest ich coraz mniej, natomiast to były czasy, kiedy były wszystko light, kiedy jogurty były light, kiedy były sery odtłuszczone i tak dalej, no bo demonizowano bardzo mocno um, wpływ tłuszczu na, na funkcjonowanie um, naszego, naszego ciała, ale przede wszystkim na nabieranie masy nadmiernej. Natomiast w momencie, kiedy ten tłuszcz został odczarowany, kiedy okazało się, że orzechy są super, że masło orzechowe jest świetne, że oliwę z oliwek należy spożywać, że inne oleje są bardzo, bardzo zdrowe i fantastyczne dla naszego ciała, dla naszego organizmu, no to nagle wszyscy zaczęli jeść je w dużych ilościach. Wołowina super, czerwone, czerwone mięso, dobrze nam zrobi na krew, no to łup, jemy go więcej. Do tego zalejemy dużo oliwy na, na sałatkę i do tego jeszcze podlejemy oliwą ziemniaczki i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko zaczyna nam narastać. Czyli pomimo tego, że jemy zdrowe produkty same w sobie, jemy ich dużo. I w ten sposób również możemy tyć. Także pamiętaj o tym, żeby porcje, które spożywasz, nie były dużo objętościowo. Mówi się o tym, że Objętość porcji powinna być taka jak nasze dwie dłonie, czyli to, co zmieścisz na dwóch dłoniach, to powinna być objętość Twojego posiłku. Każdego posiłku. Łącznie z tymi przekąskami, bo nam się często wydaje, że śniadanie duże, później przekąska, później obiad duży i tak dalej, a, a z kolei medycyna wschodnia mówi o tym, że każdy posiłek powinien być objętościowo do siebie zbliżony. I tyle, moja droga, na dzisiaj. Mam nadzieję, że pomogłam Ci. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, która faktycznie ma problem z gubieniem masy ciała, to że odnajdujesz się chociaż w części rzeczy, o których powiedziałam, bo pamiętaj, że każdy z punktów, które wymieniłam, nawet jak będzie występował solo, to już będzie blokował spalanie tkanki tłuszczowej. Także zachęcam Cię bardzo serdecznie do tego, żebyś komentowała ten filmik, żebyś podzieliła się swoim doświadczeniem. Czy rzeczywiście coś z tego, o czym powiedziałam, widzisz w sobie, czy może totalnie nie. A może masz jakieś sposoby na to, żeby sobie z tym poradzić. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, do subskrybowania i do zobaczenia.